Jo, widzowie, witajcie w naszym wariatkowie. W następnym odcinku. Kurde, tutaj Zyziaka wam pokażę, niecierpliwi się i się na was, kurde, patrzy. Bo my dzisiaj, kurde, straszny remont, bo Zyziaczek ma nowe terrarium, takie wielkie, metr. I ogólnie będziemy je tutaj robili. Szafkę, którą teraz widzicie, będziemy musieli przesunąć do tego tutaj miejsca. Trochę jeszcze, to wiecie, miejsca mam. Więc ją tu przesuniemy i na tym położymy to terrarium. Na razie, bo potem będzie inaczej. I ogólnie Zyziaczek, wiecie, jak się cieszy? Znaczy nie wiem, że się cieszy, ale na pewno się cieszy po tym swoim jaszczurzowym. Gabrysia wzięła jedną rybę. Tutaj mamy pod tym szmatkę, żeby w ogóle jakby się coś lało, to żeby nie było, już ta szmatka nie jest potrzebna. Krabik, jak tam krabik? Krabik się schował, kurde, nie zobaczycie go. Rybki sobie tu pływają. Ej, w ogóle te ryby nie są takie głupie. A tak w ogóle będę zaraz u nich sprzątał, żeby... Bo to akwarium strasznie dużo waży. I zlejemy tu wodę. I przesuniemy z mamą to i wtedy znowu wlejemy. W każdym razie te ryby nie są w ogóle aż tak głupie, jak myślałem, bo jak one przyjdą, patrzcie. Ja stoję pod akwarium i one już są. Bo one wiedzą, że ja się im kojarzę z jedzeniem. A ty? Ty ładny jesteś. Za niedługo będziemy ci sprzątać, bo patrz, jaki masz syf. W ogóle tu jeszcze mój ptaszek niewyrzucona, ta kurde. Niewyrzucone zwłoki. XD. W ogóle mam jedną skarpetkę, inną, drugą, inną. Nie pytajcie czemu. Ale on jak taki Marian typowy. Siema. Kurde, chcesz się przywitać, Remek? Remek chyba nie lubi. Remek trochę jest dziki, wiecie? Jak widzi kamerę. Remek. Kurde. Ty jesteś Remek czy Zbychu? Dobra, załóżmy, że to jest Zbychu. Nie pytajcie, nazywam nawet ryby. Ale dobra, trzeba się wziąć do roboty, co nie? No. Kurde, w ogóle to są w ogóle... To jest taki syf, widzowie. Siatka do ryb leży na ziemi. Mam jedną skarpetkę, drugą inną. Tu leży krzesło, jakiś magnes, tu jest ta skrzynia. A tu nasz zyziaczek. Dobra, trzeba się jednak wziąć do roboty. Trzeba to ściągnąć z góry. O, tu mój pluszak jeszcze, jak byłem malutki, kurde. Się wcięło w ogon. Tu jest mój sprzęt do nagrywania. I bierzemy to, otwieramy, spuszczamy wodę, przesuwamy szafkę, wlewamy, umyjemy akwarium, wlewamy wodę i przynosimy, kurde, tu zyziaczka. Ten odcinek, widzowie, może być długi. Może nawet z godzinę trwać, ale co? Zyziaczku, chyba się ucieszysz. Więc dobra, lecimy. Patrzcie, tu kurde dwa glonojadki obok siebie, jeden tu, drugi tu. Ten jest w ogóle jakiś przerośnięty. O, to jest kurde nasz Janusz.
Dobra, teraz właśnie wróciłem z tych, bo byliśmy na lodach z rodzicami i będziemy teraz to sprzątali. Boże. Kurde, sorry widzowie, że tak to przeciągam, ale tutaj patrzcie, pokażę wam, jak wygląda to terrarium. W tym odcinku postaramy sobie jeszcze się sobie, kurde. Postaramy sobie je jeszcze urządzić. Dać tu po prostu ręczniki papierowe i spuścić tu dzisiaj zyziaczka. Tu są po prostu takie wentyle, to w ogóle całe terrarium zostało robione same, więc ja i mój dziadek. I naprawdę dobrze to zrobiliśmy, mi się przynajmniej podoba. I zapraszam was do w sumie oglądania. Dla was to może i będzie sekunda, albo po prostu zrobię to w timelapsie. A ja będę po prostu no to robił dosyć długo. Więc co? Lecimy z tym sprzątaniem. I już tak na serio. Widzowie, teraz mam garczek, bo kiedyś robiliśmy to szklanką. Jak odlewa się stąd wodę. Więc teraz mamy wiaderko. Mamy garczek i co? I lecimy, kurde. O wiele szybciej idzie. Dobra, widzowie. Ja wam, kurde, czekajcie. Bo wy tutaj macie to ustawione. O. Mamy tyle wody. To jeszcze tą rybę ściągamy, kraba, żeby było lżej, i przenosimy tą szafkę w to miejsce, plecak usuwamy i tu zaraz będziemy szli po terrarium, a potem urządzali miejsce Zyziowi. Lecimy. Dobra, widzowie, cała szafka jest już pusta, zostało tylko to akwarium. Dobra, widzowie, terrarium już jest przesunięte prawie do samego tu, patrzcie, jaki syf był, nie chcę nawet pokazywać. Ale no, mamy mało wody. No i teraz trzeba to posprzątać, co jest za ziemi, bo to, co miałem za szafką, nie chcę wam nawet tego pokazywać, bo jest strasznie duży syf. Posprzątamy to.
Widzowie, bardzo przepraszam za dźwięki w tle, które w sumie się tam odbywają.
Dolewamy wody, wkładamy zwierzęta na miejsce i wtedy idziemy po terrarium dla Zyziaczka.
Chyba utnę wam ten moment nagrania, bo szczerze, no, <laughs> nie było to ciekawe i ani miłe.
Kurde, już się chyba cieszy. Dobra, otworzyłem przykrywę, tutaj będziemy powoli wlewali wodę, to jeszcze tutaj doniosłem nam te terrarium z krabem. I właśnie teraz przenoszę w sumie też rybę, znaczy wlewam wodę, muszę wziąć tą pokrywę, przenieść rybę i mamy już w sumie wszystko gotowe. I idziemy po terrarium dla Zyziaka. Ta woda, w ogóle widzowie, ta woda się strasznie zmętniła. Już prawie mamy koniec, ostatnie wiaderko. I zaraz idziemy, kurde, po nowe terrarium dla Zyśka.
Jeszcze zaraz strągę bojownika. W ogóle możecie teraz zasubskrybować kanał, bo lecimy, mamy 339 subów teraz, jak to nagrywam i chciałbym wbić te 350, a może i 400, a potem 500, więc byłoby mi bardzo miło na te pół tysiąca, ale na razie dobijmy do tych 350 subskrypcji. Filtr, widzowie, zaczął działać, zobaczcie w ogóle, jaka ta woda jest mętna. Strasznie. Ale zaraz filtr ją tu wyczyści. Teraz idziemy dawać bojownika i widzimy się, kurde, już przy terrarium Zyziaczka. A, jeszcze to muszę poprawić. Więc to mamy gotowe? To mamy gotowe. Idziemy do Zyziaczka. Znaczy do terrarium Zyziaczka. Jesteśmy tutaj, widzowie, teraz przy naszym terrarium. Tu jeszcze coś jest. Jakieś kable. No co ty tam rzucasz? Ciebie zaraz rzucę. No właśnie.
Moja siostra XD.
Bierzemy teraz, rozkładamy to na części, te klosze, szyby będziemy nieść. No i niestety, znaczy to będzie najcięższy. Potem będę musiał wziąć sobie tatę do pomocy, żeby mi pomógł wziąć to terrarium. Ale weźmiemy je i Zyziaczek myślę, że się ucieszy. I jeszcze je urządzimy, więc ten odcinek będzie długi. Więc w tym czasie, jak będziemy coś robić, możecie zostawić subika oraz lajka. Bo jak wbijemy pod tym odcinkiem do moich urodzin 11 czerwca 100 lajków, to kupujemy dziewczynę Zyziaczkowi. Więc możecie wbijać lajki, wiem, że nie dobijecie, bo i tak nie mogę agamy. Ale jak to zrobicie, to to zrobię. Więc wiecie, co robić. A my teraz lecimy. Wyjęliśmy szybę i klosz. No i teraz idziemy to zanieść, a potem na końcu bierzemy terrarium. Dobra, jest, widzowie, mamy to stoi na takich tu podporach. Mamy już terrarium, teraz będziemy wkładali szyby, klosz i podpinali to wszystko, co nie? Więc lecimy. Przez te, widzowie, dziurki, co tam są, już są przełożone kable. Mamy jedną szybę i będziemy zaraz wkładali drugą szybę. Dobra, druga szyba zrobiona. Jest git. Tak, terrarium jest takie wielkie, że aż w kadrze, kurde, go zmieścić się nie dało. Teraz dopiero się da go zmieścić. Naprawdę duże jest. No tu jedynie są jakieś niedoklejenia, no ale jednak... Czekajcie, czy to widzicie? Są jakieś wypuknięcia. Wiecie, ja to budowałem z dziadkiem, więc się i tak jest bardzo dobrze. Teraz w sumie to, co musimy zrobić, to podłączyć gniazdo do lampy, do gniazdka. Zobaczyć, jak to świeci, dać ręczniki papierowe i wpuścić, dać rzeczy i wpuścić naszego Zyziaczka. Tak to się, widzowie, prezentuje z odpalonymi lampami, naprawdę ładnie.
Zyziaczek sobie, jak widzicie. Kurde, nie ma ostrości, nie wiem, czy znajdę, ale Zyziaczek, o, macie ostrości, śpi sobie. Ma zamknięte oczka. Nie będziemy go budzić. A my mu szykujemy taką ogromną niespodziankę. Trzeba tutaj dawać rzeczy i mamy gotowe pełnoprawne terrarium dla dorosłej agamy brodatej. Niestety nie mam ręczników, więc dałem papier toaletowy, ale jest co kurde. Robi wrażenie. A teraz jeszcze Zyziaczkowi nie powiemy. Weźmiemy go, to zdejmiemy. Weźmiemy mu kurde. Trochę ta kurde jego jaskinia jest obsrana, ale jak je kurde. To jest małe tutaj, czekajcie. Jeszcze miseczka. No i w sumie możemy potem jeszcze tu dawać tyle dekoracji. On miał tylko w swoim małym terraryjku tylko tyle. Ale co? Możemy go tu, kurczę, widzowie wpuścić. Ja was tu pokażę na statywku. Czekajcie, może tak, o tak. Idealnie, no. Tak, więc... O! Idealesko macie. A teraz jest przełomowa chwila. Dam, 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 dam. Zyziaczku, stajesz tu wpuszczony. Ja pierdzielę, ale się jaram. Dobra, Zyziaczku. Gotowy? Wpuszczamy cię do nowego terraryjka. Albo dotknij, no tak. Proszę. Jaki on jest tutaj mały, XD. Jeszcze ci tu kurde za niedługo matę damy. Ja pierdzielę. To jest duże. Naprawdę. Terrarium. To jest ogromniastyczne. Wow. Ale to tyle w tym odcinku, widzowie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć, ja jeszcze se tu kurde screenka walnę. Terraryjka. Wait. Dobra, mamy screenka na miniaturkę. Co widzowie, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć. Do następnego odcinku. Pamiętajcie o subiku i lajku.
Subuj, mordeczko! Do następnego.